Lotnicze akrobacje, pokaz sprzętu lotniczego, występy gwiazd i mnóstwo atrakcji dla dzieci i młodzieży. Tak w skrócie wygląda plan pierwszych podkarpackich pokazów lotniczych. Ich organizatorem jest Samorząd Województwa Podkarpackiego, a współorganizatorem i gospodarzem pierwszej edycji Samorząd Mielca. O planach poinformował w Mielcu marszałek Władysław Ortyl podczas specjalnie zwołanej konferencji prasowej.
Przemysł lotniczy, Dolina Lotnicza jest jednym z najważniejszych obszarów, które służą rozwojowi gospodarczemu naszego województwa podkarpackiego i w związku z tym też ten element powinien uzyskiwać odpowiednią rangę i nasze działania jako samorządu województwa podkarpackiego, jeżeli chodzi o promocję.
Właśnie z tego powodu samorząd chce organizować podkarpackie pokazy lotnicze. Pierwsza edycja odbędzie się w Mielcu dwunastego i trzynastego września. Miasto ma już doświadczenie w tego typu imprezach i odpowiednie lotnisko, na którym już wielokrotnie organizowano takie pokazy. Po raz ostatni dwa lata temu z okazji siedemdziesięciopięciolecia P Z L Mielec.
Miasto w tej chwili dysponuje lotniskiem, którego pas startowy to w tej chwili dwa i pół tysiąca metrów, który może być wykorzystywany swobodnie pod takie właśnie pokazy. To, co dla nas istotne, to fakt również zaplecza firm lotniczych, które funkcjonują tutaj, które stworzyły w Mielcu swoistą kulturę lotniczą, która jest też magnesem przyciągającym takie inwestycje i taki przemysł właśnie tutaj do Mielca.
Atrakcji będzie mnóstwo nie tylko dla pasjonatów lotnictwa. Pierwsze ekipy już potwierdziły swój udział. Jedną z atrakcji będzie pokaz zespołu akrobacyjnego Sił Powietrznych Biało-Czerwone Iskry.
Możemy powiedzieć, że na pewno pojawi się u nas grupa Żelazny, pojawi się grupa Firebirds, Artur Kielak, jeden z najlepszych pilotów akrobacyjnych w Polsce. I cały czas staramy się jeszcze tą listę ubogacić.
Samorząd województwa chce, aby w kolejnych latach pokazy lotnicze odbywały się także w innych miastach regionu, które mają tradycje lotnicze, na przykład w Krośnie i Stalowej Woli. Prezydenci tych miast obecni na konferencji nie kryli zadowolenia z tego faktu, gdyż jest to dla nich duża promocja.
Poprzez tą organizację przedsięwzięć właśnie lotniczych na lotniskach regionalnych, pro, propagacji naszego lotniska, a więc zwrócenie uwagi branży lotniczej, że funkcja lotniska w Krośnie została poszerzona, że to jest lotnisko bezpieczne, że, że tutaj można się szkolić.
Mam nadzieję, że przy okazji tej imprezy będziemy mogli pochwalić się również naszym potencjałem gospodarczym, tak abyśmy mogli pokazywać, że dzisiaj Podkarpacie, nasze ośrodki miejskie potrafią ze sobą współpracować i pokazywać właśnie ten duży potencjał gospodarczy.
Podkarpackie pokazy lotnicze mają być cykliczną imprezą promującą lotnictwo oraz regionalny program operacyjny na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Ten wybór jest nieprzypadkowy. Lotnictwo i kosmonautyka to jedna z naszych tak zwanych inteligentnych specjalizacji, które będą szczególnie traktowane w nowej perspektywie finansowej.